Cześć, witamy Was na Festiwalu Dialogu Międzypokoleniowego Słowa na murze. Towarzyszą nam dzisiaj dwie wspaniałe idee. Pierwszą z nich jest właśnie rzeczony dialog międzypokoleniowy jako Centrum Edukacji Muzycznej Ósemka. Mamy wielu młodych artystów, których zarazili pasją rodzice, dziadkowie, czasami wujkowie i chcielibyśmy, żeby poprzez ten kontakt z muzyką byli w stanie lepiej siebie zrozumieć, zadbać o swoją relację, a być może na tym ją nawet oprzeć. A drugą, być może nawet ważniejszą ideą, dla której jesteśmy tutaj dzisiaj, jest próba zrekonstruowania środowiska wokół niezależnej sceny muzycznej w powiecie gnieźnieńskim. Mam nadzieję, że nam się to uda. Chcielibyśmy stworzyć środowisko, które wzajemnie się wspiera, chodzi na swoje koncerty, tworzy razem projekty. No i mam nadzieję, że się będziemy dobrze bawić.
Przyszła do nas grupa pozytywnie zakręconych ludzi, którzy powiedzieli, że mają pewien pomysł i mieli to coś w oku. W związku z tym, długo się nie zastanawiając, Starostwo Powiatowe w Gnieźnie zdecydowało się włączyć w tę inicjatywę. Szanowni Państwo, jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało, ale biorąc pod uwagę atmosferę, która jest tuż przed, pozytywne twarze ludzi, których mam dookoła siebie, zapraszam bardzo serdecznie i mam nadzieję, że warto.
Cieszę się, że w tak piękną, słoneczną pogodę możemy zachęcić szczególnie młode pokolenie i osoby starsze, które będą też uczestniczyć, do tego, aby wspólnie przeżyć ten dzień. Mam nadzieję, że ten dzień będzie pełen radości, dobrej muzyki, zakończony ogromnym sukcesem, jakim jest integracja międzypokoleniowa.
A musimy znaleźć jakiś styczny punkt, żeby nie było rozwarstwienia, bo mamy te pokolenia BB, X, Y, Z. Każde z tych pokoleń jest inne. Chyba najtrudniejsza to jest właśnie ta Zetka, którą mamy teraz. Oni patrzą trochę inaczej, ale od tego my dorośli jesteśmy, żebyśmy tą płaszczyznę porozumienia znaleźli. I ja wierzę, że w młodzieży jest tyle dobrego, pomijając te niektóre złe elementy, że naprawdę tam są wartościowe rzeczy i wystarczy tylko wydobyć, a takie właśnie okazje to jest wydobycie tego potencjału, który w młodzieży.
Festiwal Słowa na murze jest niezwykły, niesamowity, międzypokoleniowy. Dotyczy to również naszego zespołu, tak, nasz zespół też jest międzypokoleniowy.
Jak najbardziej. Spotkanie się profesjonalistów z amatorami jest jak najbardziej wskazane, bo chcemy im jak najszybciej i jak najlepiej przekazać wiadomości, Te, które ich interesują, jeżeli są zafascynowani śpiewaniem, graniem, komponowaniem, to jak najbardziej trzeba z takimi ludźmi się spotykać i im przekazywać wszystkie swoje doświadczenia, żeby oni jak najszybciej doznali tego wspaniałego uczucia, że potrafią i że chcą i że mogą.
Zapraszamy wszystkich do wzięcia udziału w drugiej edycji Festiwalu Dialogu Międzypokoleniowego.
Słowa na murze. Lombard.